Model W H tysiąc X Mark cztery to czwarta generacja serii znakomitych słuchawek bezprzewodowych firmy Sony. Sprawdźmy, co nowego oferuje ten model. Wielkim atutem serii W H tysiąc X Mark cztery jest niezwykle skuteczny system redukcji hałasu Noise Cancelling. Ta fantastyczna funkcja pozwala użytkownikowi pozostać wyłącznie ze swoją ulubioną muzyką, niezależnie od rodzaju i poziomu hałasu na zewnątrz. Skuteczność tej funkcji poprawia również współpracujący z procesorem nowy moduł Bluetooth. Słuchawki tej serii to przede wszystkim doskonały dźwięk. Zaawansowana konstrukcja modułu obróbki sygnału zapewnia sterylne i ciepłe brzmienie. Dodatkowo słuchawki są przygotowane do odtwarzania nowego standardu, jakim jest dźwięk przestrzenny trzysta sześćdziesiąt Reality Audio. W wybranych modelach słuchawek Sony znajdziemy wygodną i przydatną funkcję podejmowania rozmowy Quick Attention bez zdejmowania słuchawek. Po dotknięciu panelu sterowania znajdującego się w prawym nauszniku muzyka zostanie ściszona, a dźwięki otoczenia wzmocnione. W modelu W H tysiąc X Mark cztery funkcja ta jest znacznie wygodniejsza i nie wymaga już dotknięcia panelu dotykowego. Jednym z inteligentnych rozwiązań jest znana z poprzednich wersji technologia Adaptive Sound Control, która automatycznie dopasowuje ustawienia dźwięku i tryb zarządzania dźwiękiem otoczenia do naszej aktywności. Dodatkowo potrafi zapamiętać te ustawienia według lokalizacji. Po oznaczeniu w aplikacji sterującej miejsc, w których najczęściej używamy słuchawek i ponownym ich odwiedzeniu, nastąpi automatyczne włączenie ustawień, jakie zostały w tym miejscu zapamiętane. Warto zwrócić też uwagę na wygodną funkcjonalność, jaką jest możliwość jednoczesnego łączenia słuchawek poprzez Bluetooth z dwoma urządzeniami. Mając je sparowane z komputerem, możemy jednocześnie połączyć na przykład smartfon i wybrać, z którego urządzenia chcemy słuchać muzyki. Słuchawki W H tysiąc X Mark cztery współpracują z wieloma systemami. Prezentowane słuchawki zasila akumulator gwarantujący do trzydziestu godzin pracy z trybem szybkiego ładowania. Podłączenie na dziesięć minut ładowarki wystarczy aż na pięć godzin pracy. Funkcja oszczędzania energii w tym modelu wykrywa też, czy mamy założone słuchawki. Po ich zdjęciu dedykowane czujniki automatycznie zatrzymają odtwarzanie. Po ich ponownym założeniu nasz utwór zostanie wznowiony od ostatnio odtwarzanej nuty.
Najnowsza odsłona niezwykle zaawansowanych technologicznie, wygodnych oraz świetnie brzmiących słuchawek W H tysiąc X Mark cztery wykorzystuje potencjał drzemiący w modelach wcześniejszych, a zastosowane w nich nowe rozwiązania sprawiają, iż użytkownicy otrzymują doskonałe, funkcjonalne urządzenie stworzone z pasji do muzyki.